Witam, z tej strony Patryk Patalan i w tym poradniku pokażę Ci, jak otwierać dwie strony startowe w Google Chrome. Dwie lub więcej, ile tylko chcesz. Jeśli w ogóle nie posiadasz tej przeglądarki internetowej, to zapraszam Cię do oglądania mojego poradniku o Google Chrome na moim kanale PatrykPatalanVista1. Jest to najszybsza przeglądarka i najłatwiejsza w obsłudze. Naprawdę Ci ją polecam. Więc żeby otworzyć kilka stron startowych, otwórz Google Chrome i przejdź do ustawień Google Chrome. Potem wybierz opcję. Powinieneś mieć zaznaczone otwórz stronę początkową. Możesz też zaznaczyć opcję ponownie otwórz ostatnio otwarte strony lub otwórz następujące strony. I tutaj możesz dodać strony, które chcesz otworzyć. Ja mam dodane Google i YouTube. Żeby dodać jakieś strony, możesz na przykład kliknąć dodać i wybrać jakąkolwiek stronę, na przykład www.metin2.pl. Kliknij dodaj i strona będzie tutaj. Żeby usunąć jakąś stronę, wybierz jedną ze stron, które dodałeś i kliknij usuń. Strony już nie będzie. Teraz pokażę Ci, jak to działa. Zamknę przeglądarkę internetową. Po ponownym otwarciu Google Chrome otworzą się dwie strony. U mnie jest to Google i YouTube. Także jak widzisz, wszystko działa i możesz dodawać stron ile chcesz. Oczywiście możesz też je usuwać. Mam nadzieję, że ten poradnik Ci się przydał. Zapraszam do subskrypcji mojego profilu na youtube.com i na mój kanał na youtube.com/PatrykPatalanVista1. Do usłyszenia. Cześć.